Jeżeli widzimy, że dziecko ma objawy narastającej duszności, jeżeli ma napad suchego, męczącego kaszlu, czy po zajęciach WF-u, czy na WF-ie, czy po ekspozycji na alergen, na który jest uczulony, nie zwlekajmy. Podajmy 2 razy inhalator. On powinien znajdować się w torbie ucznia. Jeżeli uczeń ma na tyle silną duszność, że nie jest w stanie sobie sam podać inhalatora, pomóżmy mu zastosować ten inhalator i poczekajmy 10 minut. Jeżeli po 10 minutach nie ma poprawy, podajemy kolejne 2 dawki z niebieskiego inhalatora i wzywamy pogotowie, podając co 10 minut kolejne dawki leku rozszerzającego oskrzela. W ten sposób jesteśmy w stanie uratować dziecko, doprowadzić go bezpiecznie do momentu, kiedy przyjedzie pogotowie i udzieli mu profesjonalnej pomocy.